Rozpruta opaska z kostki brukowej, rozwalona nowa elewacja lub uszkodzona, przerwana hydroizolacja fundamentów. To niektóre z problemów, które przydarzają się inwestorom, którzy zbyt późno zgłoszą się do instalatora w sprawie budowy instalacji gazowej. Dziś opowiem Ci o tym, kiedy najlepiej zgłosić się do instalatora, kiedy do projektanta, żeby uniknąć najbardziej popularnych i kosztownych błędów oraz ile one mogą kosztować. O tym wszystkim opowiem w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do oglądania. Odpowiedź na pytanie, kiedy powinien się zgłosić, nie jest taka prosta. Przede wszystkim zależy to od tego, na jakim etapie jesteś. Jeżeli założymy, że jesteś właśnie na etapie planowania swojego domu, nie masz wybudowane kompletnie nic, to pamiętaj, żeby ze swoim projektantem omówić już miejsce docelowe, sprawdzić, czy wybrane miejsce spełnia warunki techniczne zbiornika, czy odległości od granicy działki, od budynku, od linii napowietrznych, czy od studzienek i zagłębień terenu się zgadzają. Jeżeli tak, to najlepiej, jeżeli zaprojektujesz taką instalację ze swoim projektantem. Nie czekaj z wykonaniem projektu do wyboru firmy, z którą będziesz montował ten zbiornik. Twój projektant zrobi to równie dobrze, co projektant firmy instalacyjnej, a powinien zrobić to taniej, ponieważ jest to część większego projektu. Dużo osób popełnia ten sam błąd i czeka z wyborem miejsca posadowienia zbiornika i z zaprojektowaniem go do samego końca. Bardzo często zgłaszają się do nas osoby, które mają już wybudowany stan otwarty. Wtedy okazuje się, że podprowadzenie instalacji gazowej do ściany budynku wiąże się z uszkodzeniem, z przerwaniem izolacji hydrofobowej, którą wykonał ktoś na poprzednim etapie. No i wiadomo, że już odtworzenie tego nie zawsze musi być tak dobre, jak ta pierwotna powłoka. Co więcej, takie czekanie do samego końca oznacza też, że firma, którą wybierzesz, będzie musiała wykonać projekt instalacji zewnętrznej i dokonywać zmiany w pozwolenie na budowę. Oczywiście, jeżeli masz na to czas, to spoko, ale może się okazać, że będziesz potrzebował z jakichś różnych przyczyn tego ogrzewania szybciej. Będziesz chciał wygrzewać posadzki, będziesz chciał wygrzewać tynki za pomocą tego ogrzewania, które masz już, no i wtedy czekamy bez sensu na wydanie pozwolenia na budowę. Można by było tego uniknąć, projektując to po prostu od razu i składając pozwolenie na budowę instalacji gazowej razem z pozwoleniem na budowę całego domu. Część klientów waha się z wybraniem tej firmy instalacyjnej, zlecenie im prac projektowych i wykonawczych do samego końca, ponieważ nie chcą wpłacać zaliczek na zbiornik i projekt. U nas, jeżeli chcesz zamówić tylko projekt, możesz zamówić tylko projekt, my go wykonamy i on będzie sobie czekał na odpowiedni moment. Dopiero kiedy przystąpimy do realizacji zamówienia, wtedy możemy rozmawiać o rozliczeniu zaliczkowym za zbiornik i montaż zbiornika. Więc nie musisz się martwić, że Twój kapitał będzie zamrożony, że weźmiemy zaliczkę na nie wiadomo ile miesięcy. Po prostu zlecasz nam projekt, wykonujemy projekt, rozliczamy się za projekt i czekamy, aż będziesz gotowy do budowy instalacji gazowej. Drugą bardzo ważną rzeczą, o którą należy pamiętać, jest to, że prawo w naszym kraju jest nieprzewidywalne. Dlatego warto zaprojektować sobie tę instalację szybciej, ponieważ normy związane z energooszczędnością i z modernizacją cieplną budynków będą tylko wzrastały. Jeżeli dzisiaj zaprojektujesz sobie taką instalację gazową, to musisz dostosować się do dzisiejszych norm i pozwolenie, które uzyskasz, jest ważne i na jego podstawie możesz budować dom i nawet jeżeli przepisy się zmienią, to nie musisz się dostosowywać do nowych przepisów. Masz wydane pozwolenie na starych przepisach i według nich budujesz swój dom. Jeżeli jesteś zainteresowany wybudowaniem takiej instalacji i szukasz kompetentnego wykonawcy, to wejdź na propanguru.pl, skorzystaj z bezpłatnej konsultacji, a ja lub ktoś z mojego zespołu odezwiemy się w ciągu kilku godzin i w ciągu kilkunastominutowej rozmowy przygotujemy opcję najlepszą dla Ciebie. Razem wybierzemy wielkość zbiornika, jego lokalizację i ustalimy cały harmonogram pracy. Co się dzieje, jeżeli zgłosisz się do instalatora za późno? No tutaj, tak jak powiedziałem we wstępie, niestety może dojść do uszkodzenia prac, które ktoś już wykonał lub powielenia ich. Mam tu na myśli w sytuacji, w której na przykład podchodzimy do budynku z instalacją gazową i chcemy powiesić szafkę, jest wykonana już elewacja, no to mimo że nasi specjaliści robią wszystko, żeby Twoja elewacja wyglądała jak najbardziej estetycznie, po zamontowaniu tej skrzynki, no to zdecydowanie osoba, która zajmuje się elewacjami na co dzień, zrobi to dużo lepiej. Więc jeżeli miałbym wskazać jakiś harmonogram prac, to zdecydowanie sugeruję, żeby najpierw wykonać instalację gazową, a dopiero później zająć się elewacją. Bardzo często pojawia się też pytanie, kto powinien być pierwszy, czy hydraulik w środku budynku, czy instalator, który montuje zbiornik i szafkę na ścianie budynku. Zdecydowanie uważam, że lepiej, kiedy pierwszy jest hydraulik i wyprowadzi nam rurkę na zewnątrz budynku, do której my możemy się podłączyć ze swoją szafką gazową. Ważne tylko, żeby ten hydraulik dostosował się do projektu i rurkę wystawił w miejscu, w którym przewiduje to projekt. Bardzo często zdarza się, że hydraulicy wystawiają to w nieodpowiednich miejscach, za blisko okna, za blisko drzwi, za blisko wentylacji. To wszystko jest ważne. Sprawdź to w projekcie lub zapytaj swojego kierownika budowy. Jeżeli budujesz dom, to upewnij się, że Twój projektant na pewno zaprojektował zbiornik w tym miejscu, w którym oczekujesz i uzgodnił to ze strażakiem. Kolejna bardzo ważna wskazówka, zwłaszcza przy zbiornikach podziemnych, to ustalenie poziomu zero. I to nie poziomu zero, który jest teraz na Twoim podwórku, bo to wszyscy widzimy, ale Twojego docelowego poziomu zero. Jeżeli planujesz jakieś nasypy, skarpy albo podniesienie gruntu, obniżenie gruntu, to pamiętaj, że musisz to wziąć pod uwagę przy budowie zbiornika podziemnego. Jeżeli podniesiesz za wysoko grunt, no to grunt dookoła zbiornika zacznie się wlewać z każdym deszczem do środka studzienki. Jeżeli grunt za bardzo obniżysz, to komin będzie zbyt wystawał i będzie to nieestetyczne. Przy budowie instalacji gazowej należy też pamiętać, że prawdopodobnie będzie ona się krzyżowała z innymi mediami i tu bardzo ważna zasada, jeżeli prowadzisz instalację gazową i ma się ona przeciąć z jakimś innym medium, to powinna ona się przecinać pod kątem 90 stopni, odejść na metr i później mogą iść każda w swoją stronę. Natomiast co do zasady staramy się prowadzić je równolegle i przecinać je zawsze pod kątem 90 stopni. Podsumowując, im wcześniej się do nas zgłosisz, tym lepiej. Im więcej rzeczy sprawdzisz, zanim zaczniesz budowę, tym lepiej. Jeżeli jednak potrzebujesz pomocy, nie jesteś pewien swojego projektanta czy wykonawcy, koniecznie wejdź na moją stronę propanguru.pl, wypełnij formularz, a my skontaktujemy się z Tobą i sprawimy, że przejście przez proces budowy instalacji gazowej będzie łatwy i przyjemny. Do zobaczenia, cześć!